Coś, co się rzadko spotyka w dzisiejszym naszym życiu. Dworzec P K S u. To jest dworzec P K S u, yy, na którym jest nawet wycieczka szkolna. Jakby się nie obejrzeć, patrzcie, jakie są tutaj wspaniałe rozkłady jazdy. Jakie są kosze starej daty. No i pytanie tylko, gdzie są te autobusy stare? Te autobusy starej daty. Może poczekamy, o, nawet Chińczyk zastoi. I co czeka na, na odjazd. No wiem, że jest RODO i tak dalej, nie można. Yy, mamy tutaj bardzo skromną listę odjazdów. Yy, może tutaj coś będzie? Nie, bardzo skromna jest lista. Oznacza to tylko tyle. Ojejku, jeszcze kiosk ruchu. No patrzcie, no kiosk ruchu na dworcu P K S-owskim. To tu już jest naprawdę i pan w skórze tam stoi. No to już jest totalny. Coś kupimy sobie. Eee, musimy coś kupić. Ile mam? Oj, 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 spadło mi. No to robimy zakup online. Dzień dobry, poproszę napój energetyczny.
Jaki?
Jak najtańszy.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Proszę bardzo. Akurat tyle miałem. Hehe. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Do widzenia. Cholera jasna. No niech coś podjedzie. Będzie śmieszniej. <laughs> To co usiądę na ławce jako ostatni pasażer P K S u, który o dziwo nie to, że nie przyjedzie, tylko przyjedzie i sobie wypije Energola. Ciach. Wasze zdrowie.